Masz wizualizację w ChatGPT, ale coś ci nie pasuje. Nie generuj jej od nowa, nie trać czasu i dzięki temu unikaj zmian elementów, które ci już odpowiadają. Po prostu ją edytuj. Ciśnij lewy klawisz myszy na wygenerowaną wcześniej promptem przez DALL·E w czacie GPT grafikę. Ciśnij ikonę pędzla na górze. Wyreguluj wielkość pędzla w tym miejscu, aby dopasować go do elementu, który chcesz edytować, zmienić lub wymazać. Teraz zaznacz okrągłym pędzlem, wciskając i trzymając lewy klawisz myszy ten element na wizualizacji, który chcesz zmienić. Następnie po prawo, tutaj, wpisz komendę, jak chcesz zmienić to miejsce. Na przykład chcę zmienić ten obszar na ścianę z klasycznym obrazem z bitwą pod Grunwaldem. Taki polski akcent. I kliknij generuj. Parę sekund i już pojawia się stylowy obraz. Teraz spójrz, jak zmienię tą roślinę w nowoczesną lampę. Zaznaczam, wpisuję prompt po prawo, zmienię roślinę w nowoczesną czarną lampę i wciskam generując nową lampę w zaznaczonym obszarze. Nie ma co się łudzić, że AI zastąpi profesjonalnego projektanta lub architekta, który musi zająć się ergonomią, przepisami i dokładnym projektem np. mebli na wymiar. Dodatkowo, jak widać, AI nie robi tego idealnie, ale może stworzyć dzięki sztucznej inteligencji doskonałe, kreatywne koncepcje, pomysłów na wnętrza lub budynki dla klienta. Ale twoja przygoda z AI to dopiero początek. Sama edycja wygenerowanych przez AI wizualizacji nie wystarczy. Jeśli chcesz wiedzieć, jak od zera stworzyć inspirujące wizualizacje i pomysły na wnętrza i budynki i pisać skuteczne prompty, obejrzyj teraz ten film. Zapraszam Cię na indywidualny kurs AI w architekturze wnętrz. Oszczędzaj czas, zwiększaj zarobki i rozwijaj się szybciej od konkurencji. Napisz mail i spytaj o szczegóły.